Cześć, nazywam się Karolina Bastkolasa i jestem założycielką Audioteatru. A to jest Voice Tip numer jeden. Zdarzało mi się pracować z różnymi lektorami i aktorami głosowymi zdalnie i było fantastycznie. Rzecz w tym, że kiedy spotykaliśmy się w studio, coś przestawało działać. Nagle głos nie ten i emocja nie ta. Co się stało? Okazuje się, że niektórzy lektorzy oraz aktorzy głosowi to wstydziochy. Kiedy przychodzi im pokazać emocje, zrobić głupią minę albo zacząć gestykulować, zaczynają obawiać się trochę, że głupio wyglądają i dlatego głos nie wychodzi z nich tak, jak należy. Pamiętajcie, że mimika oraz gestykulacja to uzupełnienie naszego głosu. Bez tych czynników jesteśmy niepełni, nieprawdziwi w tym, co czytamy. Dlatego voice tip numer jeden. Po pierwsze, oswójcie siebie. Czas na ćwiczenia. Stajemy przed lustrem i piętnaście minut robimy głupie miny. Wiecie co? To jest naprawdę fajny zawód.